Bankowcy mogą zrobić bardzo wiele, bo przecież są najbardziej kompetentną grupą zawodową, jeżeli chodzi o finanse w całym kraju. Szczególną rolę do spełnienia mają bankowcy spółdzielcy, bo nie przypadkiem jesteśmy tutaj dzisiaj na Forum Liderów Bankowości Spółdzielczej. Program Bakcyl, program edukacji finansowej dzieci i młodzieży w wieku szkolnym rozrósł się w ostatnich dwóch latach ogromnie. I obejmujemy już w tej chwili naszymi działaniami praktycznie całe terytorium Polski. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wysoka aktywność banków spółdzielczych i pracowników tych banków, którzy jako wolontariusze prowadzą lekcje, prowadzą zajęcia, objaśniając dzieciom trudne, zawiłe, ale przecież jeżeli dobrze podane, zrozumiałe również dla nich sprawy dotyczące finansów. Do tej pory w naszym programie uczestniczyło 500 wolontariuszy. Mamy takie ambicje, żeby liczbę wolontariuszy podwoić, żeby zwiększyć znacznie liczbę lekcji i liczbę szkół, bo bez przerwy napływają do nas zapytania, zarówno bezpośrednio ze szkół, jak i ze strony samorządów, czy możemy tę edukację finansową w tych konkretnych szkołach czy na terenie samorządów poprowadzić. My bardzo chcemy to zrobić, będziemy się dwoili, troili, żeby zaspokoić potrzeby, a to jest niemożliwe, jeżeli nie pomogą nam tym banki, zwłaszcza banki spółdzielcze działające praktycznie w każdym miejscu Polski.